Niuniek jedzie z Scanią od Wojtka. Jak on by to widział! Dzisiaj z Niuńkiem jadu. Wojtkowi się nagrzewnica we Scanii odmówiła posłuszeństwa, ale jest zimno, nie? Nos jest zmarznięty. Dobra.
I don't got time to hear about the criticism. Rap serial killer looking for another victim. Come and get your issue. Me, I'm rolling with the 9 fist, slashing at you motherfuckers like I'm carry. Beat kicks, probably hit it with a remix. Uncut, we rock this, no re-rock. G we the mafia 3-6. Guns up, keep going even when the beat.
A tu w Niemcach zima! Niuniek jedzie. Niuniek. Szybko, szybko!
Tu na tej ścianie lasu jest wjazd, tak?
Ta, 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 ra, ta, ta, no. Pewnie jak wyjedziemy za tą góreczkę, to będziemy widzieć tam drewno gdzieś tam w oddali nasze, tam gdzieś będzie. O, tam widać, tam, jak te tam, te bele, tam, o, tam, o. No i jadę zobaczyć, jak tu wygląda ten przejazd. Bo cofać tam to nie bardzo tak daleko, kurwa, to przodem i tego. To sobie na razie tu poczekajcie na prawym pasie. Zróbcie jakiś tam odstęp między wami, żeby w razie W coś jakby jechało. To...
Dobra.
I don't got time to hear about the criticism. Rap serial killer looking for another victim. Come and get your issue. Me, I'm rolling with the 9 fist, slashing at you motherfuckers like I'm carry.
To mamy nasze drewno. Jezus, jak to dobrze, że to jest wszystko pomarznięte.
Beat kicks, probably hit it with a remix. Uncut, we rock this, no re-rock. G we the mafia 3-6. Guns up, keep going even when the beat.
Tu jest co do załadunku. To 2,40. Wszyscy wjeżdżajcie.
If I'm being honest, loving you the hardest thing to do, so I keep to myself. I feel like I'm falling in and out of consciousness, yeah. Now we starting to talk less, killing all the progress. Really hard to process, you treat me like an object. Baby, we toxic, can we stay on topic? I feel like we lost it, feel like we lost it. Take my love, don't waste it. Even though I don't mind waiting. Late test my mind racing. What else I have to do, girl, to I only want you. I only want you, yeah. I only want you. I only want you to pull me closer. Pull me closer. Pull me closer. Love's in the air, but I'm not breathing. Broken heart need repair, and you're the reason. On a hospital bed, the pain I leave it. Cupid arrows to the chest, I can't stop bleeding. If you gon' leave, then gon' leave just like everybody else. If you don't like my company, then I'll do life by myself. Girl, your love like a drug, it ain't good for my health. Even though it's killing me, girl, I love you to death. Take my love, don't
Ja się staram tu schować, a Juri tam się stara wjechać.
Oj, starczy.
Dobra. Zmienię sobie okularki. A jeszcze powiedz, jak się dzisiaj z Scanią jechało od Wojtka.
Zajebiście, fajnie, kurde.
Ej. Ciekawe, co on na to.
No.
<laughs> Jadymy!
Wygryzę go.
Co?
Wygryzę go.
Ja. Dokładnie. Pausen machen!
Dobrze,
Au! Jeszcze Juri się musi ustawić. Kraj zakończenia Polska. No i stało się, moi drodzy. Ostatni poranek przed świętami, przed Nowym Rokiem. Także radość w domu. Bo mogę coś pokazać jeszcze. Ręcznik. Idę myć buzię.
Co się cieszysz?
Co tam?
Siema. Ej, Niuńkow, ty już od razu z rana tak jesz?
Głodny jestem, kurwa, całą noc nie jadłem.
Ja też. Jadymy na ostatni załadunek w tym roku. Ale to ostatni, nie będzie tak jak inaczej, dobra. Ostatnia trasa w tym roku, ostatni dzień. Nie będzie, że miało być wczoraj, bo jest dzisiaj koniec na ten rok.
You, I only want you, yeah. I only want you. I only want you to pull me closer.
Piździ, chociaż piździ. Minus 9, 17 km do celu. Jadu. 8:25. I nie zmienia się nic. Nic. Dalej trzeba żyć i nie zmienia się nic. Przez lata całe te lasy poznawałem.
Here we go, at the top of the class on a roll. And it's time to run it up, yeah, you know. Maxed out, put the pedal to the floor. Ayy, on the road, here we go, here we go. Yeah, we winning by a landslide.
Jezus, ile tutaj aut, tirów. Many, skanie.
Never see me coming on my landmine. Yeah, I ain't taking orders in command like. Yeah, you about to see me on demand like. You know on demand. If you ain't know, you about to understand. Yeah, I got the team by my side, right hand. Yeah, take it to a string, you ain't seen it like that. Yeah, and it's the dream, and we coming for the bag.
Byś musiał jechać, Niuniek. I tam ogólnie dalej, nie tu tak jak ja, tylko jeszcze dalej tamtędy spróbować wjechać tam, rozpędź się. Tak ten, no, powinno się to udać, nie?
Tam dalej mówisz, że tam za tymi stosami tam idzie jakaś droga.
Nie no, też po tej łące, tylko że nie tak jak ja tutaj wjeżdżałem koło nich, tylko za tym stosem tam. Tam są te ślady takie.
No, za stosem tam coś jest, no.
Za stosem tym małym, a przed tym dużym, co tam jest pod lasem, nie?
Tak, tak. Razem, Łukasz.
A poczekaj, Łukasz wjedzie, to wtedy ty wjedziesz, nie? Żeby się w razie w nie zajebać.
Yeah, and we ain't never going back now. Future expedited, now we on the fast track now. They won't lend a hand, now they see us on the map now. It's time to act out.
Tam gazu, gazu, gazu!
Here we go, at the top of the class on a roll. And it's time to run it up, yeah, you know. Maxed out, put the pedal to the floor. Ayy, on the roll, here we go, here we go. Yeah, at the top of the class on a roll. Ayy, and it's time to run it up, You know, yeah. Maxed out, put the pedal to the floor. Yeah, on a roll, here we go, here we go.
Teraz Juri jedzie. Dowej, Juri, dowej. Wejdzie. Dobrze jest.
Chyba Mercedes to jest jednak Mercedes.
No i pięknie, no i dobra, kurwa. Ja tam sobie wcofam. Tu jest tego, taka sytuacja, że tutaj jest taki ten stos. I ja tutaj ogólnie będę musiał się obrócić. I tak mi się wydaje, że wam naczepę chycić, kurwa, tym dźwigiem troszkę.
No dobra, dobra, będziemy patrzeć.
Here we go. At the top of the class on a roll. And it's time to run it up, yeah, you know.
Ktoś ubierał tego stosu, ale nie z tej strony, kurwa.
Maxed out, put the pedal to the floor. Hey, on a roll, here we go, here we go. Yeah, at the top of the class on a roll. Hey, and it's time to run it up.
Będzie! Co ty tam jączysz? Chciał pomóc? A tu mam szczewiki. A wyszło jak zawsze?
No dobrze.
Kolego, zima jest, nie?
Dobra.
I co? Wszystko zrobiłeś?
No, chyba. To sprawdzaj. Ej, ale kurwa, ty znowu masz tutaj tak chujowo ten od powietrza?
No nie no. No.
Pod tym?
Nie, że znowu, tylko tak cały czas tutaj był.
A w tamtej jak miałeś?
Też tak było, jeszcze kable były na dole.
No, jeszcze kable były na dole.
A kable są tu u góry, nie? Ej, dobrze poszło w miarę. Tfu.
Fajnie, fajnie.
Ja tu kurwa wywoziłem, bo tu nie szło, wiesz, ja tu z przyczepą nie umiałem wjechać, nie?
A to był filmik z tego.
No.
Aha.
Aha. Martynka. Nie umie wyjechać pod blokiem. Dobra, Himen, zostaw to.
Kurwa, to połami.
<laughs> Dajcie mi 3 miesiące.
Dajcie mi 3 miesiące.
Na walkę Łukasz chce iść.
No.
Do tego MMA.
Tak, kurwa.
Kurwa. Tylko mówcie za ile. 3 miesiące i on będzie przygotowany.
Co jeszcze raz?
Co mówisz, że za dupę pociągniesz?
No, ty trochę nadjedziesz, znaczy nadjedziesz jak najbardziej.
No tak, tak.
No i pociągnę ją tu, ale ogólnie żebyś mi nie wyjechał tam daleko, bo ja chciałbym załadować, wiesz. Jak będziesz jeszcze tutaj, nie?
Jak
Żebym sięgnął na pierwszą klatkę, nie?
będę jeszcze tutaj, to mi to będziesz ładował.
Tak.
Dobra, dobra.
W razie W, żeby nie trzeba było ten, to możemy potem załaduję ci pierwszą klatkę, bo tam jeszcze jest nasze.
Tam na końcu?
Tu ten duży po prawej zaraz.
No.
To z tego ci mogę załadować od razu, żeby na Jurego mi jeszcze starczyło tutaj. Ale chyba starczy, nie? Jak załaduję ciebie. Dobra, dawaj, wjeżdżaj. Dobra, czekaj, stój! O, nadkole moje, zapominam cały czas o nim.
O, patrz go.
Starczy, nie? Wejdzie to tam. Starczy czy nie?
Powinno wejść.
Czy jeszcze?
Daj jeszcze troszeczkę tylko. No teraz to wejdzie, wejdzie, wejdzie.
No to git!
Nobody's harder than me, I'm a breaker of chains, I'm living it free. Trust what I said and not what you see. Nobody keep it in order like me. I'm really a beast and I'm out in the wild. The world in my eye and I want it right now. That's a vow, when I gotta get it, the victory's mine. You trying to compete, it's wasted time. Came from the bottom, but now I'm in front of the line. In front of the haters, I turn them to motivators. I don't owe them no favors and any beef will get catered. I'm on my way, doing my flex, running it up, getting my checks. I got the power, give me respect. I live this life, then on to the next. Give me respect. I live this life, then on to the next. Give me respect. I live this life, then on to the next. I flex different than them boys.
Będzie, nie?
No kurwa, chyba będzie, co?
Będzie, będzie.
No tam do tej dojeźdź, bo oni tam stoją, do tej drogi dojeźdź, wiesz? I na tam se stań. Mucha to coś ciepłym, bo ja nie wie. Chuja, zimne leci jak skurwysin. Jeszcze się zważyłem. 7 kilo. Odjazd, niuniak. To mi się tu opadło trochę. <laughs> O, na stick. Dawaj, Juri, dawaj. Jedź, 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 jedź. No, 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 dawaj, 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 dawaj. Widzisz, dobrze, że przyszedłeś, kurwa. <laughs> Ty to jesteś.
Dobra. Dobrze, że przyszedłeś, bo bym się kurwa męczył zaś.
Nie no, byś się kurwa...
Ja to sobie zapnę sobie.
Byś się ten, tam weź powietrze sobie, co?
Zapnę sobie, a tam, tu.
Dobra, ten, byś się męczył, bo lekko dotykałeś i ona się przestawiała zaraz, wiesz, się przestawiał, kurwa.
No, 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 no. Gładko. <clears throat> I tego. I co? I załadujemy to i będzie akurat wszystko.
No.
I pasuje.
To ci wskakuje tu?
Gdzie?
Tutaj mocniej trzeba.
Tam ciężko, daj, ja to zrobię. No mocno, no.
Dobra.
Także tego. Git majonez.
No. Znaczy nie, tu cieplej jest.
Niuniuś.
Tu jest cieplej, nie?
To jest cieplej. W lesie ja. Zbieramy to i kończymy temat Gubinka na powrocie. I w ogóle kończymy temat na ten rok. Tu taka ambona. Ale jak jest przymocowana do drzewa, żeby nie odleciała. Z blachy tu też kafelka podłożona. Kury. To jest jakieś rusztowanie chyba. Ej, i co byś powiedział? Jak ja tu ostatnio solówką nie umiałem wjechać, a my tu teraz wjechali z dwoma naczepami i... Las jest przekorny. Nie los, las. Las chce ze mną grać w pokera. <laughs> Raz mi daje, raz zabiera.
Na kole, kurwa, skrzynkę na narzędziach.
Wszystko zabiera, no. Fajnie, kolego, ty pomożesz co nieco, a nie wszystko sam.
No. A co on taki, kurwa, luźny?
Ej, by trzeba było śniadanie zjeść, nie?
No.
Nie zahaczy się to, jak będę skręcał.
Gdzie, kurwa, o co?
Oto.
Mówisz?
<laughs>
Nie.
No nie wiem, żeś to namotlał, tak?
Nie, ja tak zawsze wiążę, to tak tego.
Tak? No dobra, dobra.
Kurwa, schowam ci tu. Zaraz zabierze ci, kurwa, drugi błotnik i...
No już jeden mi zabrało!
I to by był z tej samej strony, kurwa, i to by było, ty, dziwne, dziwne.
Po ciemku, ani tego nie nagrywałem, bo nawet nie wiedziałem. Wyszedłem, patrzę, a tu dup. Kłoda, ale dobrze, że nie urwało tego błotnika, nie?
Kurwa, ja teraz żeś mi powiedział, ja ci tu schowam.
<laughs> Ale to by było, jakby błotnik wyrwało. Znaczy ten zderzak.
Dziwne, dziwne. Z tej samej strony dwa, dziwne.
<laughs> Dziwne, no.
Co, nowa operacja?
No.
Nagadałem ci, ja? Tu se to zamiesz do góry, kurwa i...
Co? No jest, zaraz ci te warkocze naplączę.
No to ja nie wiem, kocio, robisz sobie sam.
Dobra, przecież to do góry nie poleci. Przecież to nic się z tym...
Potem będziesz to odwijał.
Przecież nic się z tym nie stanie. Ty.
Tu tym bardziej jeszcze. <laughs> Nie wiem, no weź se to sam wsadź.
Nie wiem, ja mam u siebie technikę dopracowaną, kurwa tutaj.
No bo ty wiesz, ty masz naczepę, nie? A tu jakieś błotniki są, no i chuj. Tak. I skończył się barszczyk, tak jak skończyła się historia Jurego. Pozdrawiam. Tu można usunąć, bo temat jest zakończony, tak? Jedziemy na bazę. Przykręć to trochę, felo. Chłodno się zrobiło. 101 km. No musimy trochę objechać, dobra, 115 będzie, bo tutaj prowadzi przez wiadukt, ale co? Kończymy. Zawieziemy, rozładujemy i szychta na ten rok. Chociaż już był telefon, nie? Już był telefon, czy za tydzień bym nie przyszedł. Ale niestety mnie nie ma. Jest poplanowane, Felek jedzie, nie ma go. Wakacje świąteczne. Trochę materiałów mam. Mam nadzieję, że mi starczy na ten cały mój okres wolnego. Może być tak, że ten odcinek, który jest nagrywany przed świętami, wleci dopiero po nowym roku. Ale ważne, żeby wleciał. Także jedziemy. A na razie to sobie pooglądajcie skanię moją od tyłu, jak to wszystko wygląda, jak Felek jedzie. Au!
Me, I'm a breaker of chains, I'm living it free. Trust what I said and not what you see. Nobody keep it in order like me. I'm really a beast and I'm out in the wild. The world in my eye and I want it right now. That's a vow, when I gotta get it, the victory's mine. You trying to compete, it's wasted time. Came from the bottom, but now I'm in front of the line. In front of the haters, I turn them to motivators. I don't owe them no favors and any beef will get catered. I'm on my way, doing my flex, running it up, getting my checks. I got the power, give me respect. I live this life, then on to the next. Give me respect. I live this life, then on to the next. Give me respect. I live this life, then on to the next. I flex different than them boys that ain't been grinding strong. You can spot a winner cause his money and his fortune long. But I'ma get my bag every day. It don't matter what you want. Make sure you check yourself, talk about me, but you talking wrong. Tryna see how much closer to home I can get. Certified OG, paid all my debt. With my flows, power supreme, come from below, it's in my genes. I cop what I like, that's real nice things. Bow down before approaching the king. Muscle strong, think money and power. I hop on the track like I hop in The shower, brick after brick like I'm building a tower. And I'ma do that until my final hour. And my rain growing like a flower. I get the bag, I don't be in it. I'm on my way, doing my flex, running it up, getting my checks. I got the power, give me respect. I live this life, then on to the next. Give me respect. I live this life, then on to the next. Give me respect. I live this life, then on to the next. I flex different than them boys that ain't been grinding strong. You can spot a winner cause his money and his fortune long. But I'ma get my bag every day. It don't matter what you want. Make sure you check yourself, talk about me, but you talking wrong. Give me respect. I live this life, then on to the next. Give me respect. I live this life, then on to the next. Give me respect. I live this life, then on to the next. Give me respect. I live this life, then on to the next.
Niby wolne, tylko tam kolarz jedzie, z przeciwka trzeba na niego uważać.
Polarzyca.
Ostatnia rajza w tym roku dobiega końca. I tyle.